Dzień dobry kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzisiaj będą stylizacje.
Dzisiaj będą stylizacje, tak, wasze, wasze nasze ulubione, <laughs> ulubione filmy, czyli będziemy się znowu stylizować. Znowu zrobimy mega bałagan u Ani w salonie i pokażemy Wam e, głównie rzeczy z H and M dzisiaj.
Tak, tak.
Tak.
Bardzo lubię ten żakiet z H and M.
Ja też go lubię, ale chyba ani mąż go nie lubi albo nie lubi mnie, bo przed chwilą zaatakował mnie, słuchajcie, piłką, która uderzyła w moją kawę i oblała stół i kawałek mnie także.
Kawą. Słuchajcie, tyle, tyle od beżowego Chanela było.
<laughs> To mogło spowodować koniec naszej przyjaźni, naprawdę.
<laughs> To byłaby najdroższa kawa dla niego.
<laughs> Tak, to by była jego najdroższa kawa. No dobra, no to co, zaczynamy y, od jakiejś konkretnej stylizacji. Mamy tematykę, czy jedziemy tak, jak nam się...
Powiemy, powiemy skąd mamy ciuchy. Mamy ciuchy, zamówiłyśmy, zrobiliśmy dwa duże zamówienia yy, z H and M. Oddzielnie. Miałyśmy zrobić w ogóle, pierwsza koncepcja była taka, że sobie nie pokazujemy tych rzeczy wcześniej yy, i tak dalej yy, i robimy konkurencję na stylizację, ale potem stwierdziliśmy, że jednak współpraca nam się bardziej podoba.
Tak, zdecydowanie.
Yy, I też rzeczy poukładałyśmy. Nie wiem nawet, czy wszystko będziemy mierzyć. Zobaczymy.
Zobaczymy. Ja wiem, że w jedną rzecz, którą zamówiłam, się nie mieszczę, bo już ją przymierzyłam, więc jej na pe- <laughs> więc na pewno wam...
Ja też się w nią nie mieszczę.
Znaczy, może wam ją pokażemy, ale na modelce wstawimy zdjęcie, bo...
<laughs> Może tak, może tak, ale to ciekawe, bo to jest M K. Czasami często bierze...
Nie, to jest trzydzieści sześć.
A to jest trzydzieści sześć, to dlatego.
Ale to jest trzydzieści sześć i wchodzę, a tam jest trzydzieści sześć i brakuje tyle, słuchajcie, <laughs> żeby się dopiąć.
I bardzo nie wchodzę.
Więc pewnie się pomylili z rozmiarówką.
No nic. Dobrze, co mamy dzisiaj na sobie? Może, może też powiemy.
Zaczynamy od bardzo takich lightowych stylóweczek. Ja mam na sobie białe trampki Adidasa z tymi złotymi elementami, które już znacie. W ogóle chyba cały mój strój już znacie. Do tego mam spodnie cellbes w tym ciemnym, tak, tak, ciemnym, ciemnym kolorze.
Jeansy Paris.
Beżowy żakiet, który całe szczęście przetrwał atak kawy i czarny topik. On jest chyba z Reserved, ale i w Zarze, i w H and M takie basicowe rzeczy są do, do znalezienia.
No właśnie, to ja mam na sobie, idąc też od butów, buty, które mogłyście zobaczyć w filmie, który podlinkuję tutaj, z zakupów z Polą. Mam na sobie czarne jeansy cellbes, te same, identyczne, my już po prostu nie, nie nosimy innych jeansów, od, odkąd mamy te.
Tak, dokładnie.
Mam na sobie też taki basicowy topik dla odmiany z Zary i kardigan długi z Massimo Dutti, a buty z Massimo Dutti i to też z Massimo Dutti.
I tu też.
Także tak, lecimy.
Super są te buty, bardzo mi się podobają.
Dziękuję, dziękuję. Ja też. Wiecie co? Wiecie dlaczego one są fajne? A wiecie, że od razu jak nagrałam ten film, to chciałam wam podlinkować, skąd są te buty. I nie dało się, ponieważ te buty są od razu niedostępne były. Nie wiem, czy one już się pojawiły, czy nie, ale aż szkoda, bo chciałam jeszcze ciemniejsze sobie kupić drugie.
Mhm, mhm. Bardzo fajne.
Dobra, jak zwykle za długi wstęp, zaczynamy zabawę w mierzenie.
Jej!
No dobrze, jesteśmy w pierwszej stylizacji.
No twoja to jest taka turbostylizacja.
Strasznie mi się ta spódnica spodobała. Tylko ona się trochę gniecie, ale myślę, że, że trudno, słuchajcie, niech się gniecie, bo robi robotę, a ja mam bardzo mało spódnic.
Wygląda super. Mhm.
Ona się tak fajnie układała, akurat modelka była jakoś tak bokiem i mówię, Jezu, jak ona ładnie wygląda.
Tylko że tak, tak jak mówimy, materiał niestety jest taki, że tylko upracujesz, uprasujesz, już jest pognieciony, ale wygląda pięknie, naprawdę.
No tak. Wygląda pięknie, myślę, że zostaje ta spódnica.
Mhm.
To co, jak już jesteśmy przy mnie, to lecimy.
Tak, zaczynaj.
Lecimy od spódnicy. Spódnica jest H i M, będzie podlinkowana. Mam na sobie ten taki basicowy czarny topik, który miałam na początku. Bardzo fajna apaszka, za chwilę ją rozłożymy i pokażemy Wam. I czarna, krótka ramoneska. To jest moja stara ramoneska, więc znajdziemy podobną i podlinkujemy Wam coś podobnego. To jest akurat ekoskórka, tutaj zobaczycie mój zwisający mikrofon. <laughs> Ekoskórka, torebka czarna Chanel i buty. Dla odmiany wzięłam takie beżowe. Yy, nie do końca one są w tym samym kolorze, ale chyba nie muszą być, prawda, w tym samym kolorze.
Nie muszą, nie muszą, ale fajnie, fajnie współgrają z całą resztą. Bardzo ładnie to wygląda.
Tak, torebka też fajnie się tutaj układa. Bardzo mi się podoba ta chusta. Ona jest taka w mapę świata, tak?
Tak.
Karolina ją znalazła.
Ja tak tęsknię, słuchajcie, za podróżami, że już nawet chustę w mapy świata kupuję.
Mega, mega.
<laughs>
I właśnie tak e, zarzucona byle jak, tak zawinięta.
Mhm. Bardzo mi się podoba taka stylóweczka.
Bardzo, bardzo mi się, bardzo dobrze się w tym czuję.
Mhm. No to dobrze, bardzo dobrze wyglądasz też.
Bardzo dobrze się czuję, tak wiesz, trochę seksownie, nie za bardzo, elegancko.
Fajnie. Tak. Właśnie ten materiał taki pseudosatynowy jest taki bardzo sexy. Wystarczy taka stan- klasyczna spódnica, a wygląda się bardzo tak nawet wieczorowo, nie?
Jest.
Jakąś kolacyjkę.
Tak, trochę tak, tak, na kolację zdecydowanie.
Super.
Dobrze, lecimy do Ciebie.
Dobra, lecimy do mnie.
Piękne buty masz.
Ja mam, idąc od dołu, mam buty z Zary, jakaś turbo stara kolekcja, naprawdę, ale zobaczcie, jakie tutaj są falbaneczki.
Piękne.
Do tego spodnie, które były też na początku, cellbes, ciemno-niebieskie, już je znacie, też będzie link w opisie. Do tego dobrałam z H and M taki, słuchajcie, sweterek prążkowany, trzy guziczki.
Fajny jest ten sweterek.
On właśnie też mi się podoba, bardzo ma ładny kolor.
Ładny i wiesz dlaczego ja, bo ja byłam bliska zamówienia tego sweterka i nie zamówiłam go dlatego, że wydawało mi się, że będę wyglądać w nim grubo, ale może w jakiejś ko- ko- kolejnej stylizacji przymierzę yy, i zobaczymy,
Mhm. Przymierzymy, no. Nie wiem, czy wyglądam jakoś grubo w nim.
bo jeszcze chciałam tę spódnicę przymierzyć do takiego białego sweterka, takiego grzecznego, zwykłego, pomyślałam, że będzie z tym fajnie wyglądać, ale to może za chwilę tak dla, wiecie, może coś zamienimy na górę, żebyście...
No nie wiem. Zobaczymy. Mhm. Tak. Coś pomyślimy. No to jest u mnie e, bardzo taka zwykła stylizacja, ale ten sweterek wydaje mi się, że właśnie przez ten swój wzór i te duże guziki robi, robi fajną, fajną robotę i torebka e, Coacha, którą też już znacie z mojej kolekcji torebek.
Mhm. Fajnie.
Tak niby klasycznie, niby zwyczajnie, ale, ale te szpilki trochę podkręcają, tak.
Ale te szpilki dodają pikanterii, tak.
Więc, więc tak to wygląda.
Bardzo ładnie. Mogłabyś mieć jakąś apaszkę jeszcze.
Mogłabym.
Mogłabyś.
A pewnie, że mogła.
A co?
A co? Mogłabym też związać włosy i właśnie jakąś kolorową tam dorzucić.
A co? Albo na włosach. Co myślicie?
No.
Dajcie znać, czy Wam się podobają. Bardzo mi się podoba ta spódnica, super sweterek.
Super wygląda, no.
Także myślę, że te produkty
Ciekawe, jakby to w ogóle razem wyglądało. Może ten sweterek trzeba by w jakimś ciemniejszym kolorze dobrać do tej spódnicy, ale myślę, że fasonem by było ok, no.
no, możemy zobaczyć. Możemy zobaczyć. No dobrze, to coś przebierzemy, tak troszeczkę pozamieniamy, bo ja mam ochotę na ten sweterek. Zobaczymy, jak ta spódnica ze sweterkiem. Może i tym, i tym.
Dobra, dobra, super.
No dobrze, kochani, jesteśmy lekko przebrane. To właściwie <laughs> nawet nie było takiego planu, żeby robić kolejną stylizację, ale podkusiło nas, żeby tę spódnicę spróbować.
Tak.
I ten żakiet też tak na grzecznie pasuje Ci bardzo fajnie.
I no tak, żakiecik.
Myślę, że
Żakiet jest, powiem Wam, bardzo fajnego, cienkiego materiału. E, nie wiem, czy go tak może, o, żeby go było całego widać.
my lubimy granaty, świetnie do tych jeansów.
Tak. Bardzo fajnie wygląda, nawet z białym topem pod spodem by super wyglądał.
Bardzo fajnie.
Zobaczcie, na jeden taki złoty guziczek, guziki złote tutaj przy rękawach, trochę w stylu tego kremowego, który, yy, który też mam z H and M. I ten też bardzo mi się podoba. E, torebeczka granatowa ze złotymi elementami Hermes, żeby też troszeczkę, wiecie, podkręcić tą stylizację, żeby nie było tylko H and M-owo.
Jeansy te same, buty te same, bardzo fajnie.
Tak, dokładnie. To reszta została bez zmian, natomiast ten żakiet coraz bardziej mi się podoba, naprawdę. Chyba, chyba zostaje jako numer dwadzieścia w mojej szafie.
Ja myślę, że ten numer dwadzieścia jest potrzebny.
<laughs>
Słuchajcie, a tutaj nie byłyśmy pewne co do tego sweterka, bo jak to Karolina powiedziała, że taka trochę grzeczna pani się zrobiła z tego.
Tak, grzeczna pani nauczycielka.
Grzeczna pani nauczycielka. Yy, oczywiście nie mamy nic przeciwko grzecznym paniom nauczycielkom, no wtedy trzeba się grzecznie ubierać. W każdym razie ta spódnica, mam wrażenie, że z takiego wariantu lekko sexy zrobiła się tak, że naprawdę można w tym pójść do pracy na spokojnie.
Tak, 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 jak najbardziej.
Yy, I jest okej. Sweterek yy, bardzo przyjemny. To na pewno jest mega przyjemne, on może być i do jeansów, i podkręciłyśmy troszeczkę apaszką i tą różową torebką, żeby tak trochę dodać jakiegoś tam pazura.
No, milutki w dotyku.
Natomiast no też tak można, słuchajcie, ograć taki basicowy, nudny sweterek w jakiś taki sposób.
Mhm. A wygląda naprawdę super, bardzo ładnie.
Jest okej, nie?
Mhm. I te różowe dodatki fajnie.
Kusiło nas jeszcze, żeby zobaczyć ten grubszy sweterek, jak będzie wyglądał do tej spódnicy.
Ale wiesz co, te kolory chyba trochę już będzie mhm, za mdło.
Chyba troszeczkę już będzie zlany mundurek.
Taki mundurek. A tutaj ten biały tak świeżo przy buzi i ta, ten, ten taki satynowy sznycik.
Tak.
Nie, no super to wygląda.
No, super, nie?
Powiem Ci, że jestem naprawdę zadowolona z tych naszych strzałów e, zakupowych.
Dobrze, cudownie.
I fajne jest to, że e, tak jak Ania powiedziała na początku, nie pokazywałyśmy sobie tego, co planujemy zamówić, a te rzeczy tak naprawdę nawet do siebie zaczynają powoli pasować, nie?
One, zrobiła nam się taka kapsuła trochę, słuchajcie. Także myślę, że gdybym wylądowała tylko z tym, to ogram cztery pory roku.
Tak.
Może nie do końca z gołymi nogami.
No nie do końca cztery, ale trzy na pewno.
Ale słuchaj, z jeansami jeszcze z tym wszystkim to, to tak, tak.
Tak, tak, dwie pary jeansów, jasne, ciemne i można z tym wszystkim działać. Ja mam teraz ochotę na y, spódnicę. Chciałabym tą spódnicę y, pokazać, bo mega mi się podoba, więc się przebieramy i zaraz do Was wracamy.
Dobrze, no to się przebieramy. No słuchajcie, jesteśmy w kolejnej stylizacji. Ja tak trochę pojechałam.
Anka pojechała, ja wyglądam jak Grzeczna pani wiosna tym razem.
Pani Wiosna, bardzo ładnie, piękna spódnica, piękna jest ta spódnica.
No właśnie, zobaczcie, spódnica do, prawie do kostki, taka siedem, siedem ósmych. Ona jest, słuchajcie, z koła, więc pięknie się układa i pięknie też faluje przy obrocie, bo, bo przed chwilą, <laughs> żeby się nie przewróciła, ale zobaczcie.
A zakręć się.
Juuu.
Ślicznie, taka dziewczęca, co?
Bardzo dziewczęca, bardzo wiosenna. I tak naprawdę ona robi całą stylizację. Do tego jest zwykły biały top na ramionczka i ja sobie założyłam jeszcze na górę jasną jeansową kurteczkę, beżowe buty, beżowa torebka Chanel i uważam, że wygląda naprawdę mega fajnie.
Pięknie. Spódnica jest z najnowszej kolekcji H i M.
Tak.
E, jeansówka jest twoja, tak?
Tak, jeansówka jest moja, z, chyba ze Stradivariusa ją mam, ale wiem, że w H and M jest podobna.
Ale znajdziemy podobną.
Właśnie dlatego nie zamówiłam, bo tak, bo wiem, bo wiem, że właśnie, że miałam.
Podlinkujemy taką malutką. No bo miałaś.
No i uważam, że to super wygląda. Bardzo mi się podoba ta spódnica.
No dobra, słuchajcie, przechodzimy do mnie. Jak powiedziałyśmy, trochę pojechałam, ale tak naprawdę całą stylizację próbowałyśmy jakoś dobrać do body, które mam na sobie.
Ale jak, słuchajcie.
Ja muszę to body pokazać.
Musisz je pokazać, bo wy musicie je zobaczyć.
Muszę, musicie je zobaczyć. Trzymam marynarkę tak, ponieważ no, tutaj mam mikrofon. Słuchajcie, no jest to body zdecydowanie bez stanika. Yy, inaczej się go nie da założyć. Zobaczcie, jak ono wygląda z tyłu.
Pięknie to wygląda.
Yy, no chciałabym taki kostium kąpielowy mieć, tylko miał się problem, co dobrać do dołu. Fajnie by wyglądało do tenisówek i do białych, bo już patrzyłyśmy, do białych shortów na lato.
Mhm.
Bardzo fajne. I teraz tak, to tutaj już pod spodem zaczyna się, odtąd zaczyna się w dół czarny taki, wiecie, lajkrowy materiał, dlatego wygląda trochę jak kostium kąpielowy.
Czarny taki lajkrowy materiał. Mhm.
Założę teraz marynarkę. To jest marynarka akurat z Zary, ale identyczna. Już nie zamawiałam takiej, ponieważ identyczna dosłownie jest w H i M-ie, która wam podlinkuję. Słuchajcie, ja lubię takie rzeczy, mogę chodzić bez stanika, dlatego uważam, że to wygląda fajnie.
Myślę, że nawet powinnaś.
Wygląda to fajnie, jeszcze mogę. Spodnie mam y, czarne, obcisłe, trochę się zrobiły za ciasne ostatnio, ale powiedzmy, że nie widzicie tego.
Też takie pseudogarniturowe, więc tworzą fajny, fajny zestaw razem, razem z górą. Mogą być właśnie ograne i na grzecznie, i z tym topem na tak mniej grzecznie.
Tak, miałyśmy ochotę, tylko ja nie mam takich spodni, założyć do tego białe, długie, szerokie spodnie. Ja zamówiłam takie spodnie, ale wiesz co, Karolina, to by mogło fajnie wyglądać, ale widzę jeden potencjalny, jedną potencjalną przeszkodę, że dół jest czarny, więc mogłyby takie, wiecie, prześwitywać czarne majty.
Mhm. I będzie prześwitywało. Mhm. Tak.
Więc no to jest takie ryzyko. Ja zamówiłam takie spodnie, więc zobaczymy, nawet przymierzymy razem z tymi spodniami w, kolejnych, jak, w kolejnym filmie stylizacyjnym, a i zwykłe czarne szpilki lekko błyszczące tym razem.
Tak, bo to może fajnie wyglądać.
A gdzie moja torebka? Moja torebka i dla przełamania, ponieważ to body jest takie czarno-białe, ten biały nie jest taki, ten biały nie jest biały, tylko szarawy.
Twoja torebka. Bardzo proszę. Trochę szarawe nawet. Mhm.
Dokładnie, więc założyłam szarą torebkę, ale czarna by też pasowała. Może biała?
Ja bym cię tak wysłała wystylizowaną na jakąś kolację z mężem.
Oj tak, jemu się bardzo podobało to body.
Tak, żeby, żeby było tak, wiecie, lekko sexy, ale też niby grzecznie. Bardzo fajnie to wygląda, mega, naprawdę.
Także tak, ja body na pewno zostaję.
No raczej. <laughs>
Patrząc na reakcję męża, zdecydowanie zostaje.
Tak, zostaje body.
Tak. Przebieramy się?
Tak, przebieramy się, bo jak widzicie na wieszaku mamy jeszcze trochę, e, trochę rzeczy, więc, które chcemy Wam pokazać, więc e, przebieramy się i lecimy dalej. Moi drodzy, jesteśmy już w naszych czwartych stylóweczkach? Chyba w czwartych już, tak.
No chyba tak już się nie możemy doliczyć.
Jest ich sporo, dla... powiem Wam, że Anka znowu pojechała tak, że po prostu padniecie, padniecie jak ją zobaczycie, więc zacznę od tej nudniejszej stylizacji, czyli zacznijmy od mojej, a Ty na razie stój grzecznie.
Dlatego stoję tak bokiem i się nie ruszam. Dobrze, ja stoję grzecznie bokiem.
<laughs> Dobra, słuchajcie, więc idąc teraz od góry, mamy znowu kurtkę jeansową, którą podobną ze strony H and M Wam podlinkujemy. Do tego mam taką sukienkę bez...
To się szmizjerka nazywa?
Chyba tak, chyba to się nazywa szmizjerka. E, sukieneczka bez rękawów, z paskiem tutaj w talii. Zobaczcie, bardzo, bardzo fajna.
Bardzo ładna.
Zwiewny, delikatny materiał, bardzo ładnie się układa. Pewnie też się będzie gniotło, no ale no takie są te letnie materiały.
Dokładnie.
E, do tego mam botki Rag and Bone, o ile dobrze się, się orientuję, pożyczone od Ani, bo stwierdziłam, że ten kolor będzie super e, pasował do tego.
Tak. Bardzo fajnie pasują.
Tak sobie myślę, że do takiej sukienki fajnie by też wyglądały mm, takie sandałki na takim jakby korkowym e, koturnie, więc myślę, że to też by było super.
Tak.
No i do tego, żeby już nie było tak jasno i nudno, ciemna granatowa torebka Coach.
Pięknie. Bardzo mi się podoba.
A i okulary wzięłam, jakby wiecie, nawet słońce.
Zaczynam żałować, że sprzedałam swoją kurteczkę jeansową.
Jakby słońce wyszło. To To teraz gwiazda tego serialu.
No dobrze, to idziemy. Ja bym tutaj jeszcze pozamieniała pewne rzeczy i zastanawiałyśmy się... O właśnie. <laughs>
Błyszcz!
Nie wiem, czy błyszczę w tym wieku, wiesz, z taką nogą.
<laughs> No ja uważam, że ta noga to tak Angeliną Jolie troszeczkę gra. No.
Bo tak się zastanawiałyśmy, czy ze szpilkami to już nie wygląda trochę cheap, tak tanio.
Mhm.
Ale no, to sama oceń. Wy ocencie.
Ja uważam, że nie wygląda.
Czy można tak wyjść na randkę z mężem, żeby go podkręcić, czy nie?
Ja... Ja myślę, że bardzo.
Albo z chłopakiem?
No.
Więc przebieramy się w kolejne stylizacje, czy jakieś takie...
Boż. Chyba ostatnie, bo już po, chyba wszystko Wam pokazałyśmy, więc teraz jedziemy z ostatnią stylizacją.
Chyba ostatnie.
No i lecimy się przebrać.
No kochani, jesteśmy.
Tym oto szczęśliwym sposobem dotarliśmy do stylizacji ostatniej, drodzy Państwo.
Tak jest, tak jest, tak jest. Słuchajcie, wreszcie mi się przydadzą moje buty pułkowniki, które się nigdy nie przydawały.
Ale wyglądają super z jasnymi spodniami, więc zaczynaj. Opowiadaj, w co się wystroiłaś.
Wystroiłam się w botki Saint Laurent. Nie wiem, czy znajdziemy podobne, postaramy się jakieś y, tańsze zamienniki, a może jeszcze gdzieś je dopadnę, bo były jeszcze kiedyś takie bordowe. Białe dżinsy cellbes, ukochane, mamy te same na sobie.
Tak.
I ten top. Y, mamy takie same.
Mamy też taki sam. Mamy na sobie takie same e, topy. Mój jest w takim kolorze, jak to Ania przed chwilą ładnie określiła, zszarzały granat i uważam, że jest świetny i nieskromnie uważam, że pasuje mi taki kolor.
One są takie trochę pogniecione, słuchajcie, a ja z kolei, no może nie do końca dobrałam biustonosz idealnie, bo to trzeba trochę więcej popracować, żeby tam e, było super.
Mhm. Najlepszy byłby pewnie taki bez ramionczek, żeby się nie, nie, nie wychodziło.
Pewnie tak, pewnie tak, ale ten co mam, to akurat nie za bardzo mi pasował dzisiaj. Słuchajcie, więc tak, ten topik jest taki luźniejszy na dole.
To jest w ogóle taki bieliźniany top. One są e, od kilku sezonów bardzo modne, właśnie takie z tymi koroneczkami i uważam, że naprawdę na lato to jest fajna opcja.
Tak. Bardzo fajna opcja, super wygląda do białych jeansów, chociaż uważam, że trochę znikam.
Na górze, ale...
Musiałabyś się opalić do tego, tak.
Pe-, tak, dokładnie, ale pełna stylizacja będzie z płaszczem, bo ja chciałam Wam teraz pokazać się tylko tak z torebką, żebyście zobaczyły ten topik, a teraz założę płaszcz do tego jeszcze, bo to będzie taka kropka nad i wisienka na torcie i uważam, że płaszcz jest petarda.
Tak.
No dobrze, kochani, więc to jest ten płaszcz beżowy. Ja go wczoraj przymierzyłam z takim bardzo grubym, szarym z golfem swetrem.
Mhm.
Wyglądało to super. Nie, nie ma chyba zdjęcia takiego porządnego, żeby wstawić, ale słuchajcie, taki bardzo lekki, mega fajny płaszcz,
To jest taki, wiecie co, typowo wiosenny płaszczyk, bo on jest naprawdę cieniutki.
cieniutki. On jest taki kocyk, ale on jest mega przyjemny. On był drogi jak na H i M, bo on kosztował pięćset złotych, chyba czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mhm.
Ale słuchajcie, rękaw jest fajny, materiał jest świetny, taki, on jest w ogóle z dobrej chyba jakości materiału.
Zaraz zobaczymy, z czego on jest.
Zaraz go oceńmy.
Tkanina wierzchnia pięćdziesiąt dwa procent wełna, czterdzieści osiem procent poliester. No to naprawdę całkiem spoko jak na sieciówkową, e, sieciówkowy płaszcz, więc naprawdę fajnie.
No to nie. Tak, bardzo fajnie. I do tego mam e, moją nową torebkę Hermès Constance, której unboxing zobaczycie tutaj. Możecie ją sobie już...
Której ja zazdroszczę, odkąd tylko zobaczyłam ją na zdjęciu.
Jest piękna, to jest taki kolor i wreszcie te buty do czegoś pasują, słuchajcie.
No jest pięknie.
I nawet tutaj fajnie to wygląda, jak się tak...
Mm, chyba nie.
Nie?
Chyba jest za krótki trochę paseczek, wiesz?
Nie? Co myślicie? Ale ja lubię takie, wiesz, troszeczkę taki look, jakby miała nerkę.
No dobra, pogadałyśmy o Hermesie, to przejdźmy teraz do, na ziemię, do H and M-u.
<laughs>
Co ja mam na sobie? Słuchajcie, tak jak już wspomniałyśmy, ten topik bieliźniany w tym super grafitowym kolorze, to jest grafit, tak mi się wydaje. No nie?
Nie, bo grafit jest szary.
W każdym bądź razie w pięknym kolorze, podlinkujemy Wam, same zadecydujecie, jaki to jest kolor. Na to wybrałam sobie taką troszkę przydużą, bo wzięłam właśnie M-kę po to, żeby było luźniutko tutaj. E, Koszula jeansowa. Liczyłam na to, że ona będzie jeszcze większa, bo miałam taką opcję, że chcę ją nosić z odsłoniętym ramionkiem, tak wiesz.
Mhm. Oversize. A.
Ale nie wiem, czy po prostu teraz to tak... Bo nie dam rady jej teraz tu zapiąć, a taki wiecie, wystający cycek to trochę nie do końca dobrze wygląda.
Powinna być większa. No.
E, więc przywiązałam ją sobie tutaj w pasie, bo tak jak już kilka razy Wam mówiłyśmy, ja lubię sobie podkreślać tą talię mniejszą lub większą, ale ją podkreślać lubię, więc sobie tutaj związałam e, ten supełek.
No masz ładną, to podkreślasz.
Białe dżinsy cellbes, które mamy takie same. Trochę kolorów w postaci różowej torebeczki, ale myślę, że, że ta też by tu pasowała, słuchajcie, do tej stylizacji idealnie.
<laughs> Też by pasowała, tak.
I każdy taki właśnie mocny kolor tutaj fajnie, fajnie by grał.
Idealnie, tak.
I pomarańczowe buty, które widzieliście już dzisiaj też chyba w jednej z pierwszych stylizacji z tą falbaneczką, więc...
No i co? Wszystko, większość rzeczy z H i M, wszystko Wam podlinkujemy, co się tylko da.
Mhm.
Polecam Wam bardzo ten płaszcz, bo jest świetny.
On wygląda pięknie.
Wygląda pięknie, na pewno ten płaszcz zostaje, na pewno. I to będzie Silna konkurencja do mojego płaszcza Isabel Marant. Ja mam takie ukochane swoje rzeczy i to na pewno będzie jedna z ukochanych rzeczy.
Aha. Tak, no wygląda super.
Także tak, no to tutaj pasek się nie przydał, ta bluzeczka na pewno też zostanie.
Bluzeczka jest super. Ja sobie taką też zamówię, bo to jest akurat to, dwie ty zamówiła, Ania zamówiła, więc ja sobie tą z tego linku, który Wam stworzymy i podlinkujemy, to sama sobie też z niego przeklikam i, i tą bluzeczkę tak zamówię, bo super jest.
Tak. I też zamówisz. No dobrze, czyli większość rzeczy została... Ym, nie, została nam jedna marynarka, którą Wam jeszcze pokażemy.
Nie, pokażemy Wam. No dobra, czyli teraz to już są już naprawdę ostatnie stylizacje. <laughs>
Ostatnie, bo została nam jeszcze bardzo fajna marynarka. My obydwie lubimy takie rozpięte, luźne, z rękawkami. Ona ma takie rękawki trzy czwarte i to specjalnie jest trochę takie pogniecione, więc ona wygląda, jakby już były podciągnięte.
To ma taką właśnie taką gumeczkę, która podtrzymuje ten podciągnięty rękaw, więc yy, fajnie od razu wygląda.
Tak, fajnie. Ona jest taka jakby trochę z domieszką lnu. Pokażę Wam, jak wygląda z tyłu. Nie, no nie jest rozcięta, powinna być rozcięta.
Nie jest rozciągnięta.
Bardzo fajnie uważam do białych jeansów, ale jeden błąd. Nie powinna mieć na sobie tej znikającej, e, cielistej bluzeczki, tylko tę, co Karolina ma na sobie.
Tak, chyba ten kolor by lepiej, lepiej by pasował, no.
Tak, dużo lepiej by było. Y, buty mogą być.
A reszta tak.
Torebka, buty jest ok.
Mhm. Wygląda fajnie.
Y, I Karolinka
I ja, słuchajcie, zamówiłam taką sukienkę a la Chanel.
a la Chanel.
Pomyślałam sobie, że będzie fantastycznie wyglądała do moich butów Manolo.
Mhm.
I naprawdę pokładałam w niej ogromne nadzieje, ponieważ pięknie podkreśla talię, naprawdę robi super figurę. Z tym, że trzeba się w nią najpierw zmieścić.
Nie weszłyśmy.
A jako że się nie zmieściłam, to pokazuję Wam ją <laughs> tylko na wieszaku. Podlinkujemy Wam ją również. Ona ma tutaj guziczek, który zawsze można sobie wymienić na jakiś, na przykład guziczek Chanel.
Na guziczek Chanel.
Ona jest taka, zobaczcie, na zakładkę. Tutaj są dwa sznureczki, więc chyba sobie wymienię na większą, bo naprawdę bardzo mi się podoba.
Bardzo ładna. Wymienisz sobie na większą, sprawdzisz? Bardzo ładna.
Tutaj wiążemy, podkreślamy talię, drugi raz podkreślamy talię, robi się nam piękny dekolt. Tu rzeczywiście wymieniłabym na guziczek, może nawet e, taki chanelowy, a jak nie, to chociaż po prostu złoty, bo to jest srebrny guziczek, a ja muszę, ja muszę mieć na złoto.
Może? Tak, złoty byłby lepszy.
E, no i słuchajcie, wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz, tylko tak jak mówię, pamiętajcie, żeby dobrze dobrać rozmiar. <laughs>
Ono, wiesz, to ciężko wyczuć, bo czasami mamy trzydzieści sześć, czasem ja, ja tym razem M-ki zamawiałam.
No tak, no żakietę trzydzieści sześć.
Zresztą napiszemy też w opisie, w tych wszystkich linkach, napiszemy Wam, jaki, jakie miałyśmy rozmiary.
Tak.
Yy, wszystkie, na niektóre rzeczy mamy kody rabatowe, w sensie na rzeczy C L B S-a, to też będą yy, podlinkowane.
Mhm.
I co jeszcze? Chyba wszystko, co Karolina? Chyba jesteśmy gotowe.
No wszystko. Chyba, chyba dobrnęłyśmy do końca. E, powiem tak, ja z tych rzeczy, które Ty wybrałaś, na pewno biorę, w sensie biorę, <laughs> kupuję sobie tą niebiesko-granatową koszulkę.
Mhm.
E, mega podoba mi się ten płaszcz i e, tak jak powiedziałeś, że będzie konkurencją dla Isabel Marant, a jak wiesz, moja mama jest zakochana w Twoim płaszczu Isabel Marant, to, to może ją na, na, naciągnę ją, żeby sobie takowy sprawiła, bo naprawdę wygląda świetnie.
Jest bardzo fajny i są w różnych kolorach te płaszcze.
Tak.
Jest, znaczy na pewno jest jeszcze czarny.
Bardzo fajnie.
Ja chciałam bardziej, bo nie mam takiego wiosennego płaszcza jasnego.
Bardzo fajny. Mhm.
Ym, ja nie wiem, ja chyba zostawię, na pewno płaszcz zostaje, na pewno zostaje ta spódnica, mimo, pomimo tego, że się gniecie. Brakuje mi spódnic i ona jest urocza.
Mhm. Ja się muszę zastanowić nad tą spódnicą, bo wydaje mi się, że ona jest fajna.
Wyglądałaś na niej super.
Więc spódnica zostaje, bluzeczkę sobie zamawiam i spróbuję trafić z rozmiarem w, w pseudo-szanelkową yy, sukieneczkę.
Jeszcze Wam chciałam pokazać, bo zamówiłam t-shirt taki lniany i też Wam go podlinkuję. Nie przymierzałam go, znaczy przymierzałam go sama, on wygląda bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze, ma świetny dekolt, jest fajnej jakości, jest taki, pokażę Wam, e, lekko taki transparentny, także no taki, no taki lniany t-shirt.
No, pasuje do wszystkiego.
Bardzo, bardzo to jest fajne. Bawełna lniana, był tylko czarny w rozmiarze M, to jest M K, S K, to jest S K. I na pewno bym na siebie nie wzięła, yy, nie wzięła większego, czyli M K nie, tylko S K, bo on jest taki duży.
A ja bym wzięła M K i zrobiłabym trik z gumeczką, żeby podkreślić talię.
Ale trik z gumeczką w tym też testowałam.
Tak.
Zrobisz trik z gumeczką w tym i podkreślisz talię, ale jakbym wzięła większe, to wydaje mi się, że byłby za duży, także dla mnie ten.
Mhm. Może szybko pokażemy jeszcze trik z gumeczką, co? Tak?
Pokażmy trik z gumeczką.
Dobra, to ja się szybko przebiorę w ten t-shircik i pokażemy. No dobrze, słuchajcie, my tak już siódmy raz mówimy o tym, że to ostatnia stylizacja.
Ostatnia. Ja zdecydowałam jednak się zmienić tą bluzeczkę, żeby Wam pokazać, bo tamtej, w tamtej troszeczkę znikałam, a wydaje mi się, że ta jest lepsza. Do tej marynarki, do tych spodni, co Ty myślisz?
Mhm. No zdecydowanie, zdecydowanie, no bo tam trochę, trochę cię no nikłaś.
Lepiej, nie? Byłam zbyt blada, tak.
Tak, było tak, jakbyś nie miała nic pod spodem. Słuchajcie, tak jak wspomniałyśmy, pokazujemy trik z gumeczką. Do triku z gumeczką potrzebujemy t-shircik i taką gumeczkę.
Gumeczkę. Yy.
O, to są takie gumeczki dla dzieci do warkoczyków.
Tak.
Do, do, czyli można to kupić w jakimś tam sklepie ze spineczkami, gumeczkami, w Tigerze nawet.
Yy, w Tigerze. W Tigerze taka, taka była cała, cały pojemniczek.
Cały, cała paczka. Ewentualnie zwykła gumka recepturka. I teraz poproszę, żebyś mi poasystowała, a ja będę pokazywała turbo standardowy.
Może podejdź bliżej. Ja się tutaj schowam, a ty podejdź bliżej, bliżej, bliżej.
O, może tak, żeby było widać. Zobaczcie, łapiemy sobie nadmiar t-shirciku, robimy ślimaczka.
Masz gumeczkę?
Zaraz tak, tak, tak. Spróbuję jeszcze, wiesz co, sobie, o, zrobić z tego supełek.
Supełek. A supełek nie rozciąga?
Nie. Dobra.
Można robić supełek, ale nie trzeba robić supełka.
E, tak, ale wiesz co, supełek najlepiej to trzyma. I teraz ja go jeszcze e, tą gumeczką przeplatam, żeby on się ładnie trzymał.
Zwykła recepturka jakaś i pod spód.
Pyk. I zawijamy pod spód. Możemy pokazać kawałek plecków, co też jest moim zdaniem całkiem spoko.
No i zobaczcie.
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie i przy okazji wykorzystałyśmy ten t-shirt. Oczywiście Karolina ma przebijający lekko biustonosz.
No właśnie tak patrzę, że biały, biały, beżowy stanik tak przebija, że aż, aż niedobrze to wygląda.
Normalnie byś założyła czarny.
Nie, no oczywiście założyłabym czarny, czarny taki gładki, bezkoronkowy, ale zobaczcie, i te plecy odsłonięte, uważam, że na lato też to wygląda.
Ale talia petarda. Jak ty się mierzyłaś, że ty masz siedemdziesiąt w tej talii? To jest w ogóle siedemdziesiąt coś, to jest w ogóle niemożliwe.
Nie wiem.
Nie wiem, jakieś oszustwo.
Nie wiem, ale zobaczcie, to właśnie, może to jest, właśnie to nie jest oszustwo. To pokazuje, że mój trik działa i trik podkreśla talię, która ma nawet siedemdziesiąt z kawałkiem, więc polecam Wam to bardzo, ale jedna zasada to musi być do spodni z wysokim stanem.
Tak. A! No.
Bo niestety jak są biodrówki czy niższe spodnie, to później nam się, wiecie, brzuch pokazuje i, i to nie będzie dobrze wyglądało.
Koniecznie, tak. Tak. To nie da rady.
A tak o.
Ja też zaczęłam ten triczek stosować i też wygląda lepiej.
Tak, ja uważam, że to jest naprawdę bardzo prosta rzecz. Możemy zrobić kiedyś taki filmik o triczkach ubraniowych, bo ja mam jeszcze kilka takich.
A, to dobrze, to musimy zrobić. Dobrze, kochani, pamiętajcie o subskrypcji, o lajku i jak macie przyjaciółkę, mamę, siostrę, koleżankę i chcecie podzielić się tym filmem, bo ona lubi stylizację, lubi rzeczy z H i M. Uważam, że fajnie nam się udało połączyć takie basicowe, zwykłe, niedrogie rzeczy z H i M, z na przykład dla odmiany z luksusowymi e, akcesoriami, ale nie tylko, bo Karolina ma bardzo ładne szpilki z Zary i różne tutaj miałyśmy te szpilki, które prezentowałyśmy nasze, to są po prostu jakieś takie zwykłe buty kupione w T K Maxie, um, ale łączymy to często z torebkami.
Mhm. Tak. Tak, więc to zawsze takiego dodaje fajnego charakteru, więc dajcie znać, co myślicie, która z tych rzeczy Wam się podoba. Może się skusicie na którąś z tych rzeczy, które prezentowałyśmy. No i co? Lajkujcie, subujcie, dzwoneczkujcie, piszcie.
Tak.
Będziemy, będziemy bardzo chętnie odpowiadać na, na komentarze.
Czekamy na Wasze opinie. Pa!